Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku złomowym, że tak powiem. Dzisiaj wywieziemy trochę złomu. Zimno na dworze, -4, powiem Wam. Naprawdę z nosa cieknie. I dzisiaj wywieziemy to, co udało nam się złowić magnesem neodymowym. Tutaj już naszykowałem taką drobnicę, czyli różne gwoździe, pręty, rurki. Tutaj już mam to coś od czegoś. Tutaj taki jeden grubszy. Zaraz będę szykował resztę tego, co udało się złowić. Plus to, co udało się pozyskać z tego, co ludzie wyrzucają, czyli jakieś blaszki, to będzie jako cienki złom, jakieś brytwanny, garnki i inne tego typu rzeczy. Trafiła się felga. To zaraz muszę zbadać, czy magnes przyciąga, czy nie. Są tutaj również rurki, nie rurki. Na razie jest tyle tego, to jeszcze nie wszystko. Tutaj mi się udało pozyskać trochę takich zdewastowanych kabli. Nie będę tego rozbrajał. Idzie to tak jak jest. Muszę tylko wysypać, zobaczyć, czy tam czegoś innego w środku nie ma. Nie Maniek? Maniuś, dzień dobry. Także zapraszam do oglądania i na bieżąco będę Wam pokazywał, ile tego jest. Dołożyłem trochę do drobnicy. Tu jak widzicie te moje największe elementy, które udało się pozyskać. To jest naprawdę gruby złom. Maniek oczywiście pomaga, jak umie. To są te ciężkie 10-kilowe co najmniej, co z Robertem złowiłem. Ten dyszel, blacha. No i ten element chyba mostu, też z Robertem złowiony. Pozdrawiam Cię, Robert, z kanału Z Głowy. Także jest tego trochę i lecimy dalej, bo trochę tego jest, a czas goni. A, przypominam, bo brakuje już tylko 25 subskrypcji do 800 na taki mały konkursik. Przypominam o 800 subskrypcjach. Kto nie subskrybuje, tam na dole czerwony przycisk plus dzwoneczek i nagroda czeka, a my lecimy dalej. Kolejne fanty doszły. Tutaj są znowu fanty, które były łowione z Mariuszem z kanału Neodymowi, także pozdrawiam Cię, kolego, serdecznie. Oraz w końcu mi się udało wyciągnąć kasterkę, bo była już pełna. Tutaj natomiast są rzeczy, które były również łowione z moim przyjacielem Arturem z kanału Flaming Recycling. Pozdrawiam, kolego. Jest tego trochę, sorry, że tak ziajam, ale to naprawdę waży.
Jak widzicie, sam gruby złom. Maniek pilnuje. I lecimy dalej, bo to jeszcze nie wszystko. Teraz wam pokażę, ile udało mi się uzbierać puszek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11 worków z puszkami aluminiowymi, wszystkie pogniecione. Trochę będzie ważyć. Jeszcze mam trochę niepogniecionych, ale powiem wam, że pogoda nie napawa do tego. No i co? Zobaczymy, ile to wszystko będzie ważyć. Ładujemy do samochodu. I najpewniej... A, jeszcze muszę przejrzeć te kabelki. Jak przejrzę te kabelki, też wam pokażę, jak wygląda. Później załadunek do samochodu. I widzimy się już na złomowisku, ile tego fizycznie tutaj jest. Wstępnie przebrałem już kabelki. Jest tego tyle, jak widzicie. Są to w większości cienkie kabelki. Jak zwykle Maniek pilnuje. Cienkie kabelki, których się nie opłaca chorować. Poza tym to wszystko leżało na dworze. Jest zmarznięte, sztywne i po prostu pojedzie to w takiej postaci. Puszki już załadowane. Niestety dzisiaj osobówką. Zobaczcie, jak puszeczki wyglądają. Tu jeszcze trochę tego jest. Tu dwa worki kabelków. A teraz ładujemy to grube żelastwo. Jak widzicie, kupka ze złomem zniknęła. Wszystko załadowane. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Nanosiłem się, naprawdę jest full. Auto jest doładowane na maksa, aż usiadło. Tu są puszki, tutaj ten drobniejszy złom, tu są kabelki i tu ten gruby. Także zamykamy i jedziemy na skup.
Jak widzicie, autko już jest puste. Nie mogłem niestety nagrywać. No bo nie mogłem. Dostałem takie ceny złomu. Puszka 2,50. Te kable to były takie cienkie, to nie były te związki, to jest po 4 zł. I złomu stalowego było 200 kg po 85 groszy. Także kwota, gdzie ona tutaj jest? Tutaj jest kwota, tyle wyszło. Jestem zadowolony. I co mogę powiedzieć? Kto nie subskrybuje mojego kanału, tam na dole czerwony napis plus dzwoneczek, a pieniążki odkładamy i postaram się kupić większy magnes jeszcze, żeby tego więcej wyciągać. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. I do następnego, cześć! Tu już dogrywam wam z domu. Jak widzicie, wiaderko i kasterka w końcu są puste. Można zabrać je na kolejne połowy. Może w któryś dzień uda mi się wyskoczyć na magnes. Także będą kolejne złomki, będą kolejne odcinki. Zapraszam wszystkich do lajkowania, do komentowania. I widzimy się w kolejnych odcinkach.